Wystartowali. Zobaczymy za chwilę, kto będzie pierwszy. Spodziewamy się pierwszego zawodnika w przybliżeniu około 3 minut. A jak będzie, to się okaże. Także czekamy.
Spoks, spoks.
Dawaj Paweł, Michał, dawaj!
2:49.
Dawaj, Michał, mocno!
Nie pisać czasu.
Do końca!
3:05. Do końca, Daniel, do końca idziesz!
Dawaj, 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 dawaj!
Do końca! Do końca, do końca idziesz!
Brawo!
3:15. 3:19. Dobrze, Dominik, do końca!
Brawo, dawaj, dawaj!
Do końca, do końca, Łukasz!
Dawaj!
3:56. Do końca, Adam! Do końca, Adam! Idziesz, Kamil! Do końca, do końca, nie patrz na zegarek!
Ula, Ula, dawaj, dawaj, dawaj! Brawo! Gabi, dawaj, dawaj, dawaj!
Do końca, Gabi, do końca, bardzo ładnie, do końca, do końca! Bardzo ładnie, Gabi!
Brawo, brawo!
Dobrze!
Do końca, Martyna, mocno ręce i do końca! Mocno, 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 mocno! Nie, nie bijaj się, kamera. Mocno się, kamera jest. Do końca, Hania! Do końca, do końca, Hania!
Adaś bieg.
Super! Brawo, super, Hania! Coś jeszcze zostało? I tym sposobem doszliśmy do końca biegu. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się takiego wyniku, bo tak jak na początku filmu wspomniałem o tym, że spodziewaliśmy się wyniku w granicach około 3 minut, tak okazało się, że pierwszym zawodnikiem, który był Paweł Pietraszkę, pobiegł z wynikiem 2:49. Trasa była dokładnie zmierzona, więc wynik ten jest imponujący. Tym bardziej, że to był bieg przełajowy. Ogólnie chciałem podziękować i pogratulować wszystkim uczestnikom tego biegu, bo był to bieg naprawdę emocjonujący. Od samego początku rywalizacja była napięta i zacięta. Także wszyscy zawodnicy, i ci, którzy trenują u mnie, i pozostali, którzy przyszli na ten bieg, pobiegli fantastycznie. Także za to Wam bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję fantastycznych wyników. Na tym biegu kilka osób naprawdę zaskoczyła mnie pozytywnie tym, jakie zrobili postępy w tym sezonie. Co prawda jest to początek sezonu dopiero, ale po przepracowanej zimie widać, jak fajnie forma poszła im do przodu. Jak duże robią życiówki. Widać, że przez całą zimę robili świetną robotę. Ale chciałbym też wspomnieć, że praktycznie każdy mój zawodnik w 90% co start to robi nową życiówkę. I cały czas nadal się to sprawdza. Z bardzo małymi wyjątkami, z różnych powodów. Ale generalnie wygląda to w ten sposób, że wszyscy moi zawodnicy na każdym starcie niemalże robią swoje nowe życiówki. I tego się trzymamy. Już niedługo będą kolejne starty, także serdecznie wszystkich na nie zapraszam i działamy konsekwentnie do celu. A tymczasem życzę Wam samych życiówek, bawcie się dobrze, trenujcie intensywnie i trzymajcie się. Hej, cześć.